Jak skuter stał się o wiele szybszym. Dzisiaj jest wspaniały dzień. I skuter cieszy się piękną pogodą i wolną drogą. Te motocykle są bardzo szybkie. Ty też byś chciał jeździć z taką prędkością. Znam miejsce, gdzie ci na pewno pomogą.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
<laughs> O, nowy model samochodu elektrycznego. Fajny. Ho, ho. Cześć! W czym mogę ci pomóc?
Skuter opowiedział mistrzowi o tym, jak dziś poznał dwóch bardzo szybkich motocykli. I również powiedział, że jedna z nich była bardzo ładna.
O,
Skuter wyjaśnił, że on bardzo chciał spotkać się z nimi. Ale takie szybkie motocykle nie zauważają jakieś głupie i niepozorne skutery.
zrozumiałem. Hmm. Wiesz, to jest bardzo osiągalne. Sprawimy, że będziesz tak szybki jak one. Ale to wymaga pracy. Jesteś gotowy? Na początek trzeba zdjąć koła i silnik. Ho, ho. Nie martw się. Wiem, co robię. Musimy zmienić ci silnik i inne części, żeby cię dobrze zabezpieczyć.
Może ten?
Ha, zobaczymy. Możesz go odpalić? Nie, brakuje mu mocy.
Wtedy może być ten?
Mm-mm. Jest za duży do tej ramy.
Wtedy spróbujmy ten.
Tak, odpal go proszę. Świetnie! Pasuje i jego moc, i jego wielkość.
Teraz trzeba zmienić koła.
Spróbujmy te.
<laughs> Nie, przecież nie robimy roweru.
Wtedy być może te?
Myślę, że dla nowych cech silnika potrzebna jest duża stabilność tylnego koła.
Zatem te postawimy.
Oho, świetnie! Pozostało tylko pokryć cię farbą i wypolerować. Może chcesz wybrać kolor, hm? Spróbujemy żółty. Okej, ten się nie nadaje. Teraz spróbujemy zielony. Teraz niebieski. Super! Teraz polerowanie. Wow, naprawdę bardzo się zmieniłeś. Pozostaje sprawdzić twoją prędkość na drodze. Mam nadzieję, że udało nam się osiągnąć tę pożądaną. Papa!
Nasz skuter serdecznie podziękował Bibi i ruszył sprawdzić swoje nowe umiejętności. Skuter, choć nie jest motocyklem, ale nie ustępuje im w prędkości. Wziął udział w wyścigach ulicznych i zajął pierwsze miejsce. A wyglądem przyciągnął uwagę wielu obecnych. Ale najważniejsze, że skuter znalazł sobie dobrych towarzyszy do tego, aby podróżować po świecie, nie ograniczając się w prędkości. Jak Bibi łapał drona. Bibi, co tam oglądasz?
Cześć, dzieciaki! O, to jest raport o Mistrzostwach Świata wśród latających dronów. Wkrótce finał. Dwa drony dostały się do finału, biały orzeł i niebieski ptak.
Zaczynam odliczanie. Trzy, dwa, jeden. Start!
O, zaczęło się! Dawaj, dawaj, niebieski ptaku! Dogoń go! Dalej, dalej! Jeszcze trochę, niebieski ptaku! Brawo! Wygraliśmy! Ho, ho! Ja też sobie kupię drona i wezmę udział w mistrzostwach.
Cóż, do tego nie wystarczy kupić drona. Musisz być w stanie nim sterować.
Nauczę się nim sterować. W końcu to nie jest chyba takie trudne. Jak myślicie?
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Hmm, co powinienem wybrać? Dzieci, potrzebuję waszej rady. Jakiego muszę wybrać? Może tego, co szybko lata? A może tego? On lata bardzo wysoko. A ten biały jest najbardziej niezawodny.
Myślę, że dla wyścigów musisz wybrać niebieskiego. Jest najszybszy.
Dobrze, wezmę tego najszybszego, niebieskiego, i nadam mu imię Niebieska Strzała. Więc teraz zobaczmy. Ten uchwyt po środku jest do kontrolowania lotu. I ten uchwyt, aby zwiększyć prędkość silników. To proste. No to polecieliśmy. Haha. Leć, niebieska strzało. O, oj, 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 oj. Niebieska strzała zaraz się rozpadnie. Straciła jedno śmigło.
Musimy coś zrobić, Bibi. W przeciwnym razie twój dron narobi dużo kłopotów.
O, ja rozumiem, ale niebieską strzałą nie da się kierować. Widzisz? Zawiesił się pod balkonem. Ani w górę, ani w dół. Co robić? Tak, w ogóle mnie nie słucha. Nie odpowiada na moje polecenia. Jak mogę przywrócić niebieską strzałę na ziemię? Co myślicie, dzieci? Może rzucić w niego kijem?
Nie jest ci żal twojej niebieskiej strzały? W końcu możesz poważnie uszkodzić drona.
Tak, to prawda.
A może poczekać, aż bateria się wyczerpie?
Oho, jest naładowany na cztery godziny. Nie mogę tyle czekać. A co jeśli zacznie latać niekontrolowanie? Wpadnie na kogoś. W końcu na dole chodzą ludzie, stoją samochody. Nie. Musimy wymyślić coś innego. Ho, mam pomysł. Zarzucimy na niebieską strzałę prześcieradło, dron zaplącze się w prześcieradle i spadnie na ziemię, ale nie uszkodzi się przy tym.
O! O! Hurra! Udało się! Okazuje się, że niełatwo tobą sterować. Teraz mam dużo do naprawiania. Dzieciaki, jeśli kupili wam drona, musicie wykonać pierwszy lot z dorosłymi. I nie w pobliżu domów, drzew i elektryczności.
Bibi naprawił swoją niebieską strzałę. I teraz przygotowuje się do kolejnego lotu. Powodzenia, Bibi! Jak Bibi pomógł cysternie na mleko.
O, tak. Przyjechałem do wioski, żeby pomóc sadzić drzewa, a tu pada deszcz. Co robić? Kiedy ten deszcz się skończy?
Ale nie wszyscy w wiosce są w domu, gdy pada deszcz. Tu jest cysterna na mleko. Nalała dużo mleka do beczki. A teraz spieszy się, by zabrać je do mleczarni, żeby tam wylano je do worków i butelek. Ale droga polna się zepsuła i była brudna po deszczu. Trudno jechać cysternie na mleko. Ajajaj! Cysterna na mleko nie może wjechać na wzgórze. Nalała zbyt dużo mleka. Droga się zepsuła, a ona jest taka ciężka, że ślizga się po błocie. Co robić? Musimy pilnie wezwać pomocy.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
O, o, ktoś sygnalizuje. Prawdopodobnie ktoś wpadł w kłopoty i wzywa pomocy. Muszę zobaczyć. O, cysterna mlekowa utknęła. Musimy jej jakoś pomóc. Ale jak? Hmm, może popchnąć zbiornik mleka do tyłu?
Tylko on jest zbyt ciężki, a brud jest zbyt śliski.
Albo zadzwonimy po helikopter. To świetne! Helikopter podniesie cysternę mlekową i weźmie ją w powietrze.
W taką pogodę helikoptery nie latają.
Hmm, no wtedy możemy poszukać ciągnika i wyciągnąć cysternę.
Tak, ciągnik to świetny pomysł, Bibi.
Więc ciągnik podjechał. Teraz musimy jakoś związać cysternę z ciągnikiem. Co nam pomoże?
Sznur na bieliznę?
Jest raczej słaby. Może tylko suszyć bieliznę.
Drut stalowy?
Może się uda. Ale jak dla mnie jest zbyt cienki.
Na szczęście mamy grubszy. Stalowy kabel.
Tak! Kabel jest tym, czego potrzebujemy. I jeszcze trochę. Świetnie! Genialna robota! Teraz mleko nie skwaśnieje i dotrze do mleczarni na czas. A jutro będzie można go kupić w sklepie i zrobić kakao.
Bibi, wydaje się, że deszcz już się kończy.
Dokładnie! A to oznacza, że mogę iść sadzić drzewa w ogrodzie. Hu, hu! O, pobiegłem. Oho.
Uważaj, Bibi, droga jest wciąż śliska.
O, o.
Oj, Bibi, wszystko w porządku?
Ha. Tak, to jest prędkość. Do zobaczenia ponownie. Pa, pa! Cześć, przyjacielu. Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!